Z pewnością ileś tam osób w parlamencie w tej chwili żyje bardzo nerwowo. Oczywiście my tu nie jesteśmy w stanie znać dokładnych informacji, jak szeroki jest ten krąg osób, które ma coś na, na sumieniu, ale nie sądzę, żeby to się ograniczało do tej trójki, czwórki czy piątki. Więc skoro ten, skoro były poseł Panzeri taką ważną figurą jest w tym, w tym środowisku, w tej siatce korupcyjnej, albo był ważnym, ważnym posłem kiedyś, no to należy się spodziewać interesujących tutaj rzeczy. Gdyby nie miał nic ciekawego do powiedzenia, to z pewnością nie doszłoby do ugody. On musi mieć, innymi słowy, jakiś bardzo cenny towar do sprzedania, za co pewnie uzyska no, różne złagodzenia i tak dalej, i tak dalej.